Mały wóz, duży wóz, o kurde, radiowóz.
Siema kochani, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak można na maksymalnej prędkości kosić zboże, siać siewnikiem na polu i tym podobne. Ale najpierw pokażę wam coś innego. Nie widzicie na tym polu zboża, a teraz już widzicie, tak? Ze zbliżeniem z tej strony, od strony headera. Po prostu po ponownym zasianiu zboża na tym miejscu, gdzie już były wprowadzone żniwa, gdzie już właśnie skończyłem pracę, nie widać zbóż. Ponowne zasianie i zbóż nie widać na tym polu, które już było zaorane, zasiane i skoszone przez kombajn. To nie widać za drugim razem zbóż. Ale widzicie, kombajn kosi. No, kombajn robi swoje. Widzicie, z tyłu wydala resztki. No, ale nie to miałem wam dzisiaj pokazać. Pokażę wam teraz, jak mianowicie, jak maksymalnie kosić. Maksymalnie wykonywać pracę na polu. Widzicie, mamy siewniczek, podjeżdżamy. Pokażę wam zaraz, ile tam mamy jednostek, żeby nie było. Widzicie, mam 800 na 800 jednostek zboża. Tak, włączam wszystkie przyciski i pokażę wam, w jakim tempie, jak leci zboże. Zwróćcie na to uwagę, że to się różni. Teraz na trójeczce jadę, na trzecim biegu. Wcisnąłem trójkę. Widzicie, zboże leci z taką prędkością. Teraz na jedynce zboże leci z taką prędkością, jest bardzo malutko, tak? Raz, dwa, trzy. A teraz na pełnej szybkości i popatrzcie, jak zboże zasuwa. Ziarna zbóż zasuwają na pole. Nieźle, nie? Czyli nie trzeba jechać wolniutko. Można maksymalnej prędkości, nie trzeba tracić czasu. To jest właśnie w tej gierce takie nierzeczywiste, bo normalnie byśmy przecież mieli mniej zasianego ziarna na dany centymetr kwadratowy.
Popatrzcie, kochani, jak to pięknie wygląda. Te ziarna zbóż, te plony. Je też możemy kosić właśnie z pełną prędkością. Nie tylko właśnie siać, ale także kosić. Możemy także wykonywać inne czynności. Możemy też orać z pełną prędkością, tylko wtedy jest ryzyko, że nam podskoczy to właśnie radło. To jest takie, ale można z pełną prędkością. Możemy również kultywować pole, jak widzicie. Także możemy nawozić tam gnojówę. No możemy robić wszystko, co związane właśnie z polem, co to wykonujemy. No, kochani. No to by było raczej na wszystko. Żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, udostępniajcie innym. A, ale jeszcze jedna sprawa. Odkryłem funkcję, jak właśnie zmusić pracownika, żeby on kosił kombajnem. Po prostu wsiądźmy do kombajnu razem z nim, żeby on kierował. Wyznaczmy mu taką trasę, żeby przejeżdżał przez pole pszenicy i w tym czasie włączmy mu po prostu header w środku. Możemy, jak my siedzimy razem z nim, to możemy mu włączyć header i on wtedy będzie kosił na tym polu. Tak właśnie, Spencera teraz zaprogramowałem, ale on tylko przejedzie przez jeden kawałek, on nie będzie zawracał ani nic, no tylko on przejedzie z wyznaczonego punktu A do punktu B. Jeśli na tym punkcie znajdzie się właśnie pszenica i jak ja byłem w środku i włączyłem mu ten header, no to on tą pszenicę skosi. Jak widzicie, on sobie jedzie i tam po części była pszenica na jego właśnie trasie. No to dobra. Jak wam się podobało, to lajkujcie i dalej też wiecie, co robić. To do zobaczenia. Cześć.
Siema kochani, ja jestem Horsebuster i w dzisiejszym odcinku przyczepa odkryłem, przyczepa zdobyłem.
Witajcie, kochani. Jeden z moich widzów pytał się, jak można sprzedać różne narzędzia.
Jak